Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Erwin Rabarijoely. To jest pierwsze w historii myPolitics polityczne śniadanie, a w tym pierwszym programie z tego nowego formatu, który wprowadzamy od nowej ramówki. Moim i Państwa gościem jest Jan Strzeżek, rzecznik Koła Parlamentarnego Porozumienia. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I jeżeli byłyby problemy z moim dźwiękiem, to najmocniej drogich widzów przepraszam, ale prowadzę tę rozmowę, która będzie też dotyczyła polskiej szkoły, z polskiej szkoły, z mojego liceum Władysława czwartego, więc za wszelkie problemy techniczne od razu przepraszam, ale przejdźmy do pierwszego tematu. Zacznijmy od kontrowersji związanych z użytkowaniem przez polskie służby systemu Pegasus. I tutaj moje pierwsze pytanie. Dlaczego pańskim zdaniem Jarosław Kaczyński zdecydował się na taki ruch, na stwierdzenie w wywiadzie dla portalu w Polityce? Dlaczego się zdecydował właśnie, żeby powiedzieć wbrew temu, co wcześniej posłowie koalicji rządzącej kluczyli, wymijając od odpowiedzi na temat prawdy w związku z użytkowaniem tego systemu? No dlaczego Jarosław Kaczyński zdecydował się w końcu na taki ruch, pańskim zdaniem?
Chciał dać swoim posłom po łapkach. Mam wrażenie, że ta strategia komunikacyjna, którą przygotowali Woś, Fogiel, Skurkiewicz i paru innych posłów, którzy wypowiadali się w tym temacie w mediach, poza tym zasadniczym rdzeniem przekazu mówiącym o tym, że za każdym razem na podsłuch czy na wykorzystanie techniki operacyjnej, jakiej jest Pegasus, musi być zgoda sądu. Także wyglądali co najmniej niepoważnie, gdy ministrowie polskiego rządu, czy liderzy partii rządzącej mówią o tym, że Pegasus to jest konsola. No Woś akurat wyjątkowo słabo wyszedł na tym, dlatego że sam podpisywał dokumenty, żeby kasę z Funduszu Sprawiedliwości przekazać właśnie na zakup Pegasusa dla polskich służb. To jest, mam wrażenie, takie typowe ukrócenie hasających zbyt swawolnie posłów i niewątpliwie mu się to udało.
Mówi pan, że to się udało, tylko no jak pańskim zdaniem dalej będzie wyglądał przekaz właśnie partii rządzącej, dalej przekaz PiSu, gdzie z jednej strony właśnie mieliśmy wcześniej te wszystkie głosy każące nam sobie myśleć, że jednak ten Pegasus to jest coś napompowanego, coś nieistotnego zupełnie, a okazuje się tutaj po tym wywiadzie, że to jest całkiem realna sprawa. Jak partia rządząca, gdyby Porozumienie było jeszcze w koalicji rządzącej, jak by pan, jakie wyjście by pan sugerował z tej sytuacji? Czy w ogóle to jest sytuacja dla wyjścia, pańskim zdaniem, dla Prawa i Sprawiedliwości?
Oczywiście najbardziej sensownym rozwiązaniem byłoby powołanie komisji śledczej w tej sprawie, bo jest poparcie dla takiej komisji śledczej ze strony całej opozycji. Tutaj specjalnie innej drogi manewrowania nie ma, bo nie sam Pegasus jest problemem. Mam wrażenie, że niewiele osób by protestowało z tym, że Polska w ogóle korzysta z Pegasusa. Problem jest z wykorzystaniem jego, to znaczy nikt nie miałby absolutnie żadnych wątpliwości, że ten system wykorzystywany jest dobrze, gdyby wykorzystywano go do kontroli operacyjnej osób podejrzanych o terroryzm, o absolutnie najgorsze zbrodnie przeciwko Rzeczpospolitej, a tutaj mamy do czynienia przynajmniej z kilkoma dowodami na to, że był wykorzystywany wobec osób, wobec których nie powinien wykorzystywany być, czy Roman Giertych, czy Ewa Wrzosek, czy pan senator Brejza, czy jeszcze inne osoby, co do których potwierdzenia już się znalazły na tak zwanym mieście, a jeszcze czekamy, aż to oficjalnie pojawi się w mediach. Istotne w sprawdzaniu Pegasusa jest to, że można to dość szybko zrobić, to znaczy sam proces sprawdzania telefonu nie jest długi, jest to maksymalnie kilka godzin, żeby z dużą dozą prawdopodobieństwa stwierdzić, że albo telefon nie był, albo z pewnością ustalić, że był kontrolowany przez Pegasusa. Także ja akurat, ja i Porozumienie Jarosława Gowina jesteśmy zwolennikami tego, żeby w tej sprawie powołać komisję śledczą.
Politycy Porozumienia mieli informację o posiadaniu przez polskie służby tego systemu, kiedy jeszcze byliście w koalicji rządzącej?
Absolutnie nie, to znaczy musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy, że zawsze przy okazji negocjowania umowy koalicyjnej, absolutnie zawsze w momencie, kiedy decydowało się, za które obszary poszczególne środowiska państwa będą odpowiadać, Prawo i Sprawiedliwość zawsze bezapelacyjnie chciało nadzorować zarówno Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, jak i nie wyobrażało sobie, żeby ktokolwiek spoza PiSu mógł pełnić funkcję ministra koordynatora służb specjalnych, a to są te newralgiczne miejsca, które de facto tam zapadały decyzje o tym, czy Pegasus będzie w Polsce funkcjonował.
Będziecie składali wniosek w takim razie o wotum nieufności dla ministra koordynatora służb specjalnych? Czy będziecie podejmowali właśnie w związku z tą aferą jakieś kroki?
Najpierw
Właśnie typu wotum nieufności w stosunku do ministrów czy premiera?
to nie jest tylko kwestia, pytanie w ogóle, czy tego, tego ja osobiście nie wiem, chociaż podejrzewam, że nie wiedział o tym premier Morawiecki, nawet patrząc na tym, w jaki sposób pieniądze były, pieniądze były przekazywane, bo pieniądze szły z Funduszu Sprawiedliwości, czyli absolutnie ścieżką, która omijała Aleje Ujazdowskie, a właściwie jeden konkretny gabinet na Alejach Ujazdowskich omijała. W tej chwili moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby złożyć wniosek o komisję śledczą w tej sprawie, a następnie, żeby ten wniosek, nawet ten wniosek Pawła Kukiza, uzyskał większość w Sejmie.
Przejdźmy do następnego tematu. Dzisiaj kolejne czytanie w Sejmie ustawy, projektu ustawy Lex Czarnek. A ten temat chciałbym zacząć od pytania o samą działalność ministra Czarnka. Czy pańskim zdaniem jest to właściwy człowiek na właściwym miejscu?
Czy jego rola polityczna jest taka, żeby równoważyć Zbigniewa Ziobrę i w razie czego mieć swojego bulteriera, który będzie w stanie kontrować i przedstawiać w przestrzeni publicznej nawet najodważniejsze i najbardziej oderwane od rzeczywistości tezy? Co do tego, jakim jest ministrem edukacji, bardziej mogę powiedzieć o tym, jaki jest ministrem nauki, dlatego że sam przez wiele lat pracowałem właśnie w Ministerstwie Nauki, gdy za ten dział administracji rządowej odpowiadał Jarosław Gowin. No, jest kilka rzeczy, które budzą co najmniej niesmak w przypadku działalności dotyczącej szkolnictwa wyższego pana ministra Czarnka, chociażby dziwne punktowanie czasopism naukowych, bo okazuje się, że jakieś niszowe, mało znane czasopisma mają bliźniaczą ocenę punktową, co pokrewne pisma do Lanceta. To jest no, absolutna abstrakcja, bo no, można dyskutować, ale prestiż tego typu polskich wydawnictw jest bez porównania mniejszy niż tych zagranicznych. Nie ma co ukrywać, że minister Czarnek ma takie tendencje do tego, żeby absolutnie wszystko centralizować, żeby wszystko uzależniać od państwa i partii. Nie jest to dobra tendencja, gdy jeszcze Porozumienie w jakiejś części odpowiadało za dział edukacji, to był dwa tysiące dziewiętnasty rok, bo wtedy pani minister Iwona Michałek piastowała funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji. No to wskazywaliśmy uwagę na to, zwracaliśmy uwagę na to, że reformy nie powinny iść w kierunku centralizacji, nie powinny iść w kierunku tego, żeby to państwo decydowało o wszystkim i żeby to na Alei Szucha, gdzie znajduje się, wtedy znajdował się resort edukacji, teraz resort edukacji i nauki, podejmowano wszystkie decyzje. Nie tędy droga.
Czy mamy w polskiej edukacji do czynienia, jak mówi część opozycji, z czarnkizacją polskiego systemu edukacji? Jeśli tak, na czym ta czarnkizacja polega?
Trzeba pytać autorów tego określenia. Nie wiem, jak oni definiują czarnkizację, bo ja mogę powiedzieć, że mamy do czynienia z centralizacją, to znaczy próba wprowadzenia Lex T V N, zrobienie superdyrektorów, uzależnienie wszystkiego od kuratorów, którzy mogliby odwoływać, powoływać, decydować absolutnie o wszystkim, co się dzieje w szkole, do tego stopnia, że nawet sami by ustalali, które organizacje pozarządowe mogą pojawiać się na terenie szkoły, jest tendencją absolutnie niebezpieczną. To nie jest tak, że dzieci i uczniowie należą do państwa i to państwo zdecyduje o nich absolutnie w każdym temacie, tylko ograniczona jest i rola rodziców, i rola szkoły jako instytucji nie tylko uczącej, ale także wychowującej. Mamy do czynienia z co najmniej dziwną sytuacją, ale mam wrażenie, że i młode pokolenie, i lwia część sił parlamentarnych nie zgodzi się na to, żeby szkoła wyglądała jak z marzeń Przemysława Czarnka i Jacka Kurskiego.
Co zatem realnie można będzie zrobić, jeśli dojdzie do tego, że Lex Czarnek wejdzie w Sejmie, potem Senat zakładamy, że odrzuci, ponieważ opozycja ma tam większość i zakładając też, że Sejm to weto senackie odrzuci, a prezydent potem podpisze tę ustawę. Co zatem wtedy realnie będzie można zrobić, aby tak oddolnie poprzez samych uczniów, środowisko rodziców, nauczycieli, aby szkoła, jak chce tego opozycja, nie ulegała wizji Przemysława Czarnka? Co będzie wtedy można zrobić, jeśli ta ustawa będzie już powszechnie obowiązującym prawem?
Można złożyć nowel, projekt nowelizacji ustawy, tylko wiadomym jest, że Prawo i Sprawiedliwość przynajmniej na razie, bo nie wiadomo jak długo jeszcze będzie w stanie utrzymać nawet tę kruchą większość w Sejmie, zareaguje na tego typu propozycje. Jeżeli prawo wchodzi w życie, no to niestety obowiązuje. Mam głęboką nadzieję mimo wszystko, że jest kilka przecież bezpieczników, albo może nie zostać przyjętym i już odrzucona w tym najbliższym czytaniu na głosowaniu na sali plenarnej, potem na pewno Senat zablokuje, potem jest pytanie, jeżeli by oczywiście doszło do kolejnego głosowania, czy Sejm odrzuci weto Senatu, a potem jest jeszcze rola pana prezydenta, który ostatnio był w stanie zawetować ustawę Lex T V N. Mam nadzieję, że to nie był jednorazowy wyskok, a dobra praktyka w przypadku dziwnych i bezsensownych projektów.
Spodziewa się pan zatem, że dzisiaj ustawa zostanie przyjęta, czy też może będziemy świadkami jakiegoś nadzwyczajnego wydarzenia i czy nie pójścia czegoś po myśli Prawa i Sprawiedliwości? Jak pan sobie wyobraża, prognozuje dzisiejszy dzień w Sejmie?
To znaczy dzisiaj chyba w ogóle ten projekt ma nie być głosowany, więc to poniekąd rozwiązuje ten problem. Głosowania, o ile dobrze pamiętam, mają być jutro późnym popołudniem. Dzisiaj na agendzie, z tego co pamiętam, jest wotum nieufności wobec ministra Bortniczuka.
To był temat Lex Czarnek. Przejdźmy do kolejnego tematu wywołującego również kontrowersje w polskim społeczeństwie. Pytanie, czy nie bardziej, ponieważ kwestia Polskiego Ładu i kontrowersji związanych z wprowadzaniem tego programu dotyka nie tylko uczniów, rodziców, nauczycieli, ale wszystkich. Wszystkich może nie, ale ogromną część pracowników, przedsiębiorców. Mamy tutaj oskarżenia wielu nauczycieli, że oni tracą na Polskim Ładzie. Sam znam osobiście przypadek nauczycielki w szkole muzycznej, która otrzymała dwieście pięćdziesiąt złotych mniej pensji od tego nowego roku. No i okazuje się chyba, że Porozumienie miało rację, stawiając tak mocno pół roku temu swój sprzeciw wobec Polskiego Ładu.
Nie chcę mówić, a nie mówiłem, chociaż myślę, że to byłoby najbardziej fortunne określenie. My od samego początku namawialiśmy do tego, żeby zapisy Polskiego Ładu zmieniać, że są tam rzeczy dobre i cały czas uważamy te postulaty, które my zgłosiliśmy. Wyższa kwota wolna od podatku, wyższy drugi próg podatkowy niech zostaną, a cała reszta do kosza, bo tylko tam jest miejsce tych rozwiązań. Mamy wrażenie, że te przewidywania mówiące o tym, że jeżeli cały proces legislacyjny siedmiusetstronicowego projektu, bo tyle właśnie wraz z uzasadnieniem liczyły ustawy podatkowe dotyczące Polskiego Ładu, przepycha się kolanem w dwadzieścia cztery godziny, no to niestety to nie ma prawa, żeby to było z twardego, mocnego budulca, tylko będzie z dykty i ta dykta rzeczywiście funkcjonuje fatalnie. To znaczy teraz będzie łatanie tego, bo się okazuje, że popełniono błędy, teraz będą wprowadzone korekty. Nie jest to poważne traktowanie ani siebie, ani przede wszystkim przedsiębiorców Polaków, którzy potem nagle patrzą, po jak kilkaset złotych mniejszy przelew, który powinien przyjść, no to nie sprawia, że państwo jako instytucja jest traktowane poważnie.
Czy ten niewypał związany z wprowadzeniem Polskiego Ładu może być ostatecznym? Może nie, ale może zadajmy jednak to pytanie, czy może być takim ostatecznym przyczynkiem do tego, aby PiS stracił zaufanie społeczne, może niewidoczne aż tak w sondażach, ale na tyle silnie stracił to zaufanie, które by miało już ten brak takiego mocnego w społeczeństwie pozostać już i zaskutkować niewygraną, nie kontynuacją rządów przez Prawo i Sprawiedliwość w kolejnych wyborach. Pytanie moje właśnie, czy te kontrowersje związane z Polskim Ładem to już jest coś, ostatnia rzecz, największa, czy może jest w stanie PiS uczynić jeszcze coś większego, czym by zraziło do siebie dużą część społeczeństwa?
Trochę mi przerwało w trakcie pytania, ale zakładam, że je zrozumiałem. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo coś, coś, coś mżyło i przerywało.
E, Już, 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 już słychać dobrze. Moje pytanie dotyczyło tego, czy Polski Ład, kontrowersje związane z niewprowadza-, kontrowersje związane z wadliwym jego wprowadzaniem, czy to jest ostatnia rzecz, która może być taką aferą PiSu, która najbardziej irytuje społeczeństwo, czy może stać rząd uczynić jeszcze coś jeszcze większego, co w jeszcze większy sposób uraziłoby społeczeństwo?
No to przede wszystkim sprawia, że premier, przede wszystkim premier Morawiecki traci, traci, nie ma już potrzeby, żeby był prezesem Rady Ministrów. To w ogóle proces zużywania się premiera Morawieckiego, obserwując chociażby sondaże zaufania wobec polityków, jest jednym z najszybszych procesów zużywania się w polskiej polityce od lat. Polski Ład miał być programem wyborczym PiSu i tak był też przedstawiany. Okazuje się, że z supermocnego planu wyszła supermocna klapa. Musimy sobie zdawać sprawę z kilku rzeczy, że teraz widzimy, że to na razie zostało wprowadzone słabo, ale jeszcze nie widzimy, jeszcze nie każdy czuje, co oznacza w praktyce funkcjonowanie Polskiego Ładu. Mam wrażenie, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy, gdy ceny w sklepach będą się podnosić, gdy ceny usług będą się podnosić, gdy Polacy będą zarabiali mniej, a firm będzie zamykanych coraz więcej, to wtedy rzeczywiście, jeżeli ktokolwiek jeszcze stawia tezę, że wyborcy o poglądach centroprawicowych czy wrażliwości choć trochę liberalnej gospodarczo mogą jeszcze oddać krzyżyk przy kandydatach na liście Prawa i Sprawiedliwości, no raz na zawsze zmienią zdanie.
Dobrze by było jednak, żebyśmy w przyszłości widzieli lepszą jakość stanowienia prawa. I tutaj moje ostatnie pytanie już w tej naszej dzisiejszej rozmowie. Czy jest potrzebne jeszcze coś, żeby przekonało Prawo i Sprawiedliwość, że prawo można stanowić naprawdę w lepszy jakościowo sposób? Czy ten niewypał, te kontrowersje związane z wprowadzeniem Polskiego Ładu mogą być takim przyczynkiem do tego, żeby Prawo i Sprawiedliwość zrozumiało, że legislacji można dokonywać w lepszy sposób, czy też rząd, koalicja rządząca nie wyciągnie z tej sprawy żadnej nauczki?
Nie, to w ogóle nawet bym takiego wariantu nie dopuszczał. To znaczy, jak będzie do wyboru przygotowanie projektu rządowego, który będzie szedł przez konsultacje, który będzie stawał na Radzie Ministrów, który będzie musiał być naprawdę szeroko dyskutowany, a zrobienie szybkiej ścieżki poselskiej, bo podpisy już są w klubie i tak naprawdę pyk i można sprawić, że projekt trafia do laski marszałkowskiej, nawet jeżeli nie jest zbyt dobrze przygotowany, to zawsze będzie wybierana ta druga opcja, dlatego że jest szybsza, dlatego że nie trzeba konsultować, dlatego że jest z tym znacznie mniej takich technicznych problemów. Także tutaj akurat nie spodziewałbym się, że jakiekolwiek nawet buble prawne, które byłyby wprowadzone w życie, doprowadziłyby do tego, że nagle ekipa rządząca będzie chciała korzystać z projektu rządowego, z formuły i ścieżki projektu rządowego. Cały czas myślę, że możemy się spodziewać wrzutek, takich jak chociażby ustawa Hoca, która była, wyglądała pierwotnie tak napisana, jakby Czesław Hoc dopiero na konferencji prasowej dowiadywał się, co w niej jest, mimo że usilnie starał się przekonać wszystkich, że to on jest jej autorem.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. To było Polityczne Śniadanie w myPolitics. Moim Państwa gościem był Jan Strzeżek, rzecznik Koła Parlamentarnego Partii Porozumienie Jarosława Gowina. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie, życzę miłego dnia. Kłaniam się.
Z tej strony Erwin Rabarijoely. Ja również życzę miłego dnia. Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów. Do zobaczenia.